Raz, dwa, trzy, w kamerę się patrzy. Robię ten filmik dla moich widzów oczywiście. Dla siebie. Także nie wiem, czy zaraz nie zostanę wygoniony, ale tutaj mamy następne miejsce z opuszczonymi samochodami. Troszkę pobiegałem. Droga przebiega dość sprawnie. No, ciepło. Wiadomo, już jest wieczór. Miało padać, nie pada. A ja idę dalej. Można zobaczyć po nawierzchni, że było tutaj jeżdżone motocrossem, bo naprawdę pagórki są dość fajne. Chyba jakimiś dobrymi rowerami na grubych terenowych oponach. No i butów nie wziąłem odpowiednich. Całe szczęście, że w klapkach nie poszedłem, bo dopiero bym się kopał. Ale no co, idę, idę. Myślę, że już jest niedaleko. Taki chłopak mi tą miejscówkę tłumaczył, jak tu dojść. Też jest ona bardzo, bardzo mocno ukryta. No ale fajnie, fajnie, że będę mógł to zobaczyć. Wyczytałem, że ruina została stąd usunięta, czyli has been removed. Szkoda, szkoda, ale widziałem miejsce, nawet tam już nie chciałem tego kręcić. Troszeczkę się poirytowałem bardzo delikatnie, bo chciałem, chciałem to bardzo zobaczyć. Ale tutaj mam coś też opuszczone, taki jak gdyby hangar. Hangar, altanka, coś takiego. No zaraz zobaczymy, moi mili, o co tutaj chodzi dokładnie. Nogi wiadomo, czerwone od pokrzyw. Ale tak to wygląda, zobaczcie sami. Słońce wyszło. Kurde, znowu te pokrzywy. Raz, dwa, trzy, dwa.
Teraz pokażę wam miejsce tego czołgu. W telefonie to znalazłem. Jak to wyglądało. Proszę zobaczyć. Churchill Tank. Tak to się nazywa. Ale za to mamy takie coś. Jak to wygląda. Jakaś rurka nawet. Siemanko, siemanko. Ten sam dzionek, godzina później. Idę zobaczyć na windmill. Windmill, czyli wiatrak. Jest tu gdzieś tam na takim wzgórzu wiatrak, ale przed tym pokażę wam fajny las. Las z, z, zrobiony z, z, ze składających się drzew. Bardzo fajne miejsce na romantyczny spacer. Dzisiaj to nie jest w moim przypadku, tak to nie będzie, ale idę tutaj sam. Także popatrzcie sami. Drzewa zachodzą się. To jest w kształcie takiego korytarza, można powiedzieć. No i co? Bardzo spokojne miejsce. Będę relacjonował z trasy. Proszę zobaczyć, jak tu drzewa się składają. Jest ciemno, ale coś tam widać. A więc wygląda to tak. Drzewa składają się do drogi.
Fajny taki korytarz. Pewnie kamera nie oddała tak tego, co ja tutaj zobaczyłem. Ale na pewno sympatyczna przechadzka. Zbliżam się do wiatraka, moi drodzy. Piękne kolory na niebie. A wiatrak jest tam.
It's okay, I got lost on the way, but I'm a super girl.
Także taki widoczek z góry tego pagórku, wzgórza. Tak to można ująć. Wracam do samochodu. Jadę jeszcze nad morze, bo mam niedaleko. Zobaczę, co tam się dzieje. Dzisiaj sobota, więc pewnie coś się będzie działo. Trzeba coś zjeść dobrego.